Mądrość zbudowała sobie dom i wyciosała siedem kolumn. Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, gromadzimy się dziś w tej świątyni, by prosić o Boże błogosławieństwo dla odnowionej Hasselandzkiej Akademii Nauk. Jakże wymowne są słowa Księgi Przysłów, które przed chwilą usłyszeliśmy. Mądrość oto buduje dom, tworzy fundamenty, na których może wzrastać poznanie i zrozumienie Bożego stworzenia. Święty Augustyn w swoim dziele De Doctrina Christiana naucza nas: jeśli ci, których nazywamy filozofami, powiedzieli przypadkiem prawdy zgodne z naszą wiarą, nie tylko nie należy ich, się ich obawiać, ale należy je przejąć od nich jako od nieprawych posiadaczy i wykorzystać do naszych celów. Tym samym wielki doktor Kościoła wskazuje nam, że dążenie do prawdy poprzez naukę jest nie tylko dozwolone, ale wręcz konieczne dla pełniejszego zrozumienia Bożego objawienia. Święty Tomasz z Akwinu w sumie teologicznej idzie jeszcze dalej, mówiąc: łaska nie niszczy natury, lecz ją udoskonala. Nauka i wiara nie stoją więc w sprzeczności. Przeciwnie, są jak dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy, jak nauczał nas, nas święty Jan Paweł drugi w encyklice Fides et Ratio. Ignorancja, będąca jedną z przyczyn, z przyczyn grzechu, jest szczególnie niebezpieczna, gdy prowadzi do zaniedbywania poznania Boga i Jego dzieła. Święty Izydor z Sewilli w swoich etymologiach pisze: bądź pilnym w nauce, a odkryjesz to, czego inni szukają z trudem. Kto gardzi nauką i wiedzą, odrzuca szczęście. Ignorant zaś żyje jak zwierzę, zapominając o człowieczeństwie. W średniowiecznych uniwersytetach często przypominano słowa Księgi Mądrości. Dlatego modliłem się i dano mi zrozumienie, przyzywałem i przyszedł na mnie duch mądrości. To przypomnienie, że prawdziwa mądrość jest darem Bożym, ale wymaga też naszego wysiłku i zaangażowania. Hugo od świętego Wiktora w swoim dziele Didaskalion przedstawia studiowanie jako formę modlitwy. W lekturze i studium najpierw szukamy cnoty, potem wiedzy. Cnota czyni nas szczęśliwymi, wiedza mądrymi. Pierwsze jest ważniejsze niż drugie. To głębokie zrozumienie, że nauka ma służyć nie tylko gromadzeniu informacji, ale przede wszystkim doskonaleniu moralnemu i duchowemu człowieka. Dziś, kiedy inaugurujemy działalność odnowionej Akademii noszącej imię Królowej Magdaleny, warto przypomnieć słowa Księgi Przysłów. Nabywaj mądrość, nabywaj rozsądek, nie zapominaj słów moich ust. Nie gardź nią, bo cię strzeże, ukochaj ją, będzie cię chronić. Niech ta odnowiona Akademia będzie miejscem, gdzie, jak mówi Księga Psalmów, prawda spotka się z miłosierdziem, sprawiedliwość i pokój ucałują się wzajemnie.
Niech będzie domem mądrości, gdzie poprzez rzetelne studiowanie i badania naukowe będziemy coraz głębiej poznawać prawdę o Bogu i człowieku w świecie. Prośmy więc Ducha Świętego, by tak jak kiedyś napełnił mądrością Salomona, dziś obdarzył swoimi darami wszystkich, którzy tu będą pracować i studiować. Niech światło Bożej mądrości rozjaśnia umysły i serca, by nauka służyła prawdzie i dobru człowieka. Amen.